17:06, zaraz będzie, że Kwiatoss niedobry, bo się nie zna na zegarku. Miało być o 17, ale no nie wszystko da się od razu załatwić. Dobra, widzę, że live już leci, niech sobie leci, a ja sobie w międzyczasie wszystko przygotuję. Zobaczymy, czy w ogóle ktoś dzisiaj nam będzie towarzyszył, czy ktoś będzie chciał porozmawiać o nowej Skodzie. Skodzie, Szkodzie, nie wiem, jak ktoś tam właściwie prawidłowo wymawia, będę mówił po polsku, czyli po prostu Skoda.
Szkoda chyba.
O, już nawet ktoś jest. Dobra, tutaj sobie już opisujemy. Zaraz ruszymy. Cześć Łukaszu, cześć Menelaos, witam was panowie. Akurat kątem oka zobaczyłem, kto jest na czacie. Resztę przywitam za chwilę. Mamy czas, żeby sobie przygotować kawkę, wypalić fajka, a ja tutaj poopisuję, wszystko przygotuję. Dobrze, to mamy dzisiaj. Dzisiaj troszeczkę inaczej. Dzisiaj z gościem. Możecie kojarzyć, tak? Nawet niezły grajek Koza GG. Coś wam to mówi? Facet, który wymarkował tą Skodę od razu, jak serwery ruszyły. Ja nie wiem, jak on to robi, kurde, nie wiem. W ogóle byś się Koza odezwał, by było wiadomo, czy cię słychać na live'ie.
Słychać. To wiem, że słychać.
Słychać? Aha, no to dobrze.
Tak.
Jak ciebie już słychać, to jest ok.
To na pewno.
Dobra.
I cześć wszystkim.
To mam pisane. To jest zrobione. Na momencik się wyciszę i zaraz do was wracam. Dobra, moi drodzy, no to jesteśmy. 11 osób, jedna łapka w górę, momencik. No i dobra, już jestem. Witam wszystkich, kogo my tu mamy, kogo dzisiaj gościmy. Chciałem teraz oficjalnie przywitać mojego gościa, Koza GG31 z klanu One. Witam cię jeszcze raz.
Cześć.
No i teraz po kolei. Witam cię Menelaos, cześć Łukaszu, cześć Bielejś, cześć Kolorku, cześć Gryniu, cześć Kanibal, cześć Crazy Lopez, cześć Łukaszu, cześć AK, witajcie. Tak jak obiecałem, dzisiaj kolejny odcinek Gruzowiska. Na warsztat bierzemy Skodę T56. Wczoraj tak tylko pobieżnie ze 2-3 bitwy z randomem udało nam się zagrać, na tyle nam czas pozwolił, a dzisiaj już troszeczkę będzie więcej, troszeczkę sobie dłużej porozmawiamy o tej maszynce. Wrzucam jeszcze tylko link do donate'ów, jeżeli ktoś miałby ochotę wesprzeć działalność kanału. Poczekajcie, żebym się nie pomylił. Oczywiście, jeśli ktoś ma chęć zasubskrybować, zostać wspierającym, również się nie pogniewam. No dobrze, Skoda T56, ten czołg trafił do nas wczoraj. Mogliśmy go kupić w wyjątkowo fajnej cenie, ponieważ najtańszy zestaw jest za 6600. W zestawie mamy między innymi sam czołg, jedno miejsce w garażu oraz skórkę pojazdu, która wygląda bardzo, bardzo fajnie. Koza, chciałbym się Ciebie podpytać, już nie będę pytał, jak ty to zrobiłeś, że już ten czołg wymarkowałeś, ale chciałbym cię ogólnie spytać o opinię o tej maszynie. Co o nim sądzisz? Mocne strony, słabe strony, warte tych pieniędzy kupować, nie kupować? Oddaję ci głos, proszę bardzo.
To może powiem tak w skrócie, bo tutaj nie ma co dużo mówić w sumie. Jest to jedna z najmocniejszych premek w tej chwili w grze.
Mhm.
Na pewno top 1 albo top 2 z czołgów ciężkich, jeżeli chodzi o PMG oczywiście, nie mówię o drzewkowych.
Mhm.
Świetnie zarabia, ma dobry pancerz jak na HTK Premium. Fajne działo, burst, który zadaje 920 obrażeń, jeżeli się nie mylę. No i przeciętna mobilność, to jest jako taki jedyny minus. Dość ślepy też minus w sumie. No i chyba tyle. Mi się grało nim, szczerze mówiąc, świetnie.
Mhm.
Bardzo fajny i groźny jest w bitwach.
Ile mniej więcej musiałeś robić na trzecią markę?
W momencie, kiedy ja to wbijałem, nie było jeszcze wymagań. Były wymagania serwerowe, więc było to w okolicach 3600, 3700, żeby to rosło.
Mhm. No to całkiem nieźle, powiem ci. Jak na sam początek 3600, 3700 to dość, dość, dość wysoko. Witam kolejnych widzów. I teraz chciałem z tobą jeszcze porozmawiać o poszczególnych tych rzeczach, zanim przejdziemy do samych bitew. Pozytywnie się wypowiadasz na temat pancerza. No to chciałbym wiedzieć, który aspekt tego pancerza jest taki ok. Wieża, kadłub, co tak najbardziej tutaj właśnie uważasz, że jest najmocniejsze, na czym można najbardziej polegać.
Moim zdaniem najbardziej może polegać na wieży, jest bardzo twarda. Jedynym minusem tej wieży jest, wiadomo, duży włas, który się rzuca w oczy od razu każdemu przeciwnikowi.
Tak.
I jarzmo działa, gun mantlet. Jest dość słaby, nie jest to najmocniejszy, większość ósemek z Golda go przebije.
Mhm.
I tak samo łączenie wieży też jest nie najlepsze, ale ciężko się tam strzelić, więc ja osobiście przez 70 bitew nie odczułem, żeby ta wieża była słaba, według mnie była mega mocna. Dodatkowo jeszcze jest bok, który jest podobny do obiekta 907, czyli taka łódka, że tak to powiem.
Mhm. Tak.
Więc potrafi odbić losowe pociski i w sumie tyle. Nic więcej w tym pancerzu nie ma.
No dobra. Na samym początku powiedziałeś, że obecnie jedna z dwóch najmocniejszych premek, to którą byś wskazał jako powiedzmy numer 2 albo numer 1 z tej dwójki?
Powiem o ciężkich w sumie, bo ciężkich premek jest dość dużo, mocnych, ale taką najmocniejszą wydaje mi się, że jest E2 według dużej ilości graczy, T54 E2, który też jest magazynkiem.
Mhm. Mhm.
Też posiada działo jednostrzałowe, ale większość korzysta z magazynka.
i sprawuje się bardzo dobrze.
Właśnie widzę, że tutaj na czacie chłopaki o T54 2 też dużo właśnie się wypowiadają, dyskutują. No dobra, zasięg widzenia, no tutaj też nie jest jego mocną stroną, 442 jest u mnie, ale ja mam załogę dopiero 3-perkową. Będzie się rozwijać, będzie się uczyć, więc nie wiem, ile u ciebie się udało, na ile udało ci się to podciągnąć.
U mnie jest 440, ponieważ gram bez optyki, gram tylko z wentylacją i perkiem zwiat.
O, czyli masz troszeczkę nawet gorzej ode mnie. O 2 metry gorzej. Ja wrzuciłem właśnie optykę, stabilizator i zaawansowany układ przeniesienia.
Tak.
Jak to u ciebie jest właśnie z wyposażeniem? Masz na pewno wentę.
Tak, mam wentylację, stabilizator
Zaawansowany układ. Mhm.
i system trakcji.
Dobra, czyli widzę, że tutaj
Układu nie posiadam.
system trakcji jednak dałeś. A dlaczego system trakcji, a nie zaawansowany układ przeniesienia?
Tak. W większości, jakby jeżeli jest na prostej drodze albo na mapie miejskiej, gdzie po prostu jest teren idealny dla niego, no to osiąga prędkość 38-39 km na godzinę bez żadnego problemu.
Mhm. Rozumiem. No jeśli chodzi o sprzęt eksploatacyjny, to zakładam, że duże zestawy oraz racje. Tutaj raczej zmian nie ma.
Standard, to dokładnie.
A rozkład amunicji mnie ciekawi, jak masz właśnie też rozkład amunicji, jak nim pod tym względem grasz.
Posiadam 0 pocisków podstawowych.
Full gold.
Posiadam, tak, full gold, 26 dokładnie i 4 burzaki.
Czemu w ogóle z podstawy zrezygnowałeś aż tak źle?
Nie, to nie dlatego, że jest zła penetracja. Moim zdaniem to jest dobra penetracja, jeżeli chodzi o PMK ósmego tieru.
Mhm.
Tylko ja się skupiłem na jak najlepszych wynikach, żeby wyciągać jak najlepsze rezultaty. Żeby się nie mylić w bitwach, oddając strzały.
Rozumiem. Mhm. Czyli nie chciałeś sobie pozwolić na to, żeby któryś strzał po prostu nie wszedł.
Dokładnie.
Powiem ci, że witam kolejnych widzów. Cześć panowie, cześć Juziu, cześć Roł, cześć Dominik. Jeżeli kogoś przegapiłem, wybaczcie. O, cześć Goku. Zauważyłem wczoraj, jak grałem z randomem, że tym czołgiem bardzo przyjemnie się gra w plutonach co najmniej dwuosobowych. Fajnie się współpracuje, dużo, dużo jest takich możliwości przed duetami, nie wiem jak jeszcze przed trójkami, bo nie grałem na trzy szkody, ale mi się ogólnie... Ten czołg jest taki w mojej opinii bardzo przyjemny, zarówno w kierowaniu, jak i w prowadzeniu właśnie ognia do przeciwnika. Jakie są jeszcze twoje odczucia pod tym względem? Tak, biorąc pod uwagę, że już tych dużo maszyn masz przerobionych, jak oceniasz samą przyjemność gry tą premką?
Grałem się nią przyjemnie do pewnego momentu, gdzie przestały mi po prostu iść bitwy.
Mhm. Mhm.
Tak w sumie to nie grałem Plutonu na dwie Skody lub trzy, więc nie mam jakby na to